Ach, kochani, dzisiaj dzień naszego ślubu, nasze wesele. Zobacz, ilu wspaniałych gości na nasz ślub przybyło. Calusieńka rodzina z Litwy. I wujek Michał, i ciocia Janina. Jest to najszczęśliwszy dzień w moim życiu.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa.
A mom cię, ty chuliganie, ty uwodzicielu serc panieńskich, bom cię szukała po górach i lasach, po tych największych mołdłasach, trzewiczki zdeptała, pończoszki szargała. Tak, i ciebie, młody panie, szukała. Tak, ciebie. A ludzie mi powiedzieli, że się żenisz i mnie za żonę nie chcesz. Nie chcesz, to nie. Ale pamiętaj, łaziłeś do mnie 3 lata i 3 zimy.
Co?
Podarłeś mi 3 prześcieradła i 3 pierzyny. Jedno damasowe, drugie drelichowe, tak, tak, trzecie jedwabne, jak twoje pończoszki. Woziłeś mnie od budy do budy, kupowałeś mi najróżniejsze paskudy.
A mi nic.
Sznurówki, żebym się sznurowała i ino tobie się podobała. A pamiętasz, jak stróż o 12 gwizdał, a ty mnie pod płotem ściskał? Łaziłeś dumnie przez płoty i ogrody, podarłeś mi caluśkie galoty. Weź se dary i ofiary, które mi sprezentowałeś, i obdarz swoją małżonkę, której dzisiaj ślubowałeś. A ty, młoda pani, wiesz, kogo se za męża wzięłaś? Bom ci wszystko opowiedziała, ale się na mnie nie gniewaj.
Teraz już wiem.
Jeno postaw mi flaszeczkę wina, a za roczek życzę syna. Za 2 córeczkę, a za 3 pareczkę. No i do widzenia.
O nie, taki wstyd. Calusieńka rodzina z Litwy przyjechała. Jak mogłeś? Ty wiesz, jak do mnie mówisz w ogóle? Poczekaj, niech się tylko mamusia dowie. Już my ci damy damasowe. Do domu przede mną, do domu.
Dzieciaki się wystraszyły i nas uwolniły.
Oj, i powiedz, no skąd to się tym dzieciakom bierze?
Jak to skąd? Z telewizji. No oglądają się tych programów i potem widzisz, co się dzieje. My, zobacz, bez telewizji chowane. No zobacz, jakie my jesteśmy kobiety, no, jak się patrzy.
Tak, jo?
A ty dzieciaki
Ale ja ci powiem, jo to lekcję przy świeczce żem odrabiała.
A jo z lalki sama szyłam.
No widzisz, i było zajęcie, nie?
No, a teraz dzieciaki było, nie nudziło nam się. A teraz tak, wszystko mają.
A teraz co? Komputery, komóreczki.
Tak, no, tak to jest.
Tak. Ojejku, jejku, powiem ci, jak... Tak w ogóle to gdzie ty z tymi jajami jedziesz?
No na targ jadę, bo mi kury tyle naniesły, że my już ze starym na śniadanie, na obiad, na kolację jaja jemy. No.
Co ty? No pewno.
No wiesz co? Chyba już powinien jechać, już jest ta godzina.
No, chyba tak.
O matko!
Pojechał.
Punktualnie pojechał.
Ach, i co? Bronka, na stopa idziemy.
Na stopa, a co?
I znowu w gazecie napiszą, że dwie laseczki na stopa stoły.
Chóru szkolnego zespołu, tanecznego teatrzyku i także dla Babińca, naszego kabaretu Koła Gospodyń Wiejskich. Jeszcze poproszę raz o oklaski, bo naprawdę umilili nam ten wieczór. No i przystępujemy do dalszej części, takiej jeszcze oficjalnej. Myślę, że przyszła pora na podziękowania i to podziękowania bardzo gorące dla wszystkich. Pozwoliliśmy sobie tutaj przygotować kwiaty i podziękowania, bo nie byłoby tego spotkania, tego wszystkiego, co się wydarzyło, żeby nie życzliwość i zaangażowanie ludzi. Zarówno z Polski tutaj, jak i z Landwarowa, młodzieży, rodziców, bo pieniądze nie rozwiązują wszystkich problemów. Mamy tych środków dosyć dużo, ale no, ta atmosfera rodzinna, to przyjęcie młodzieży, te wspólne spędzenie niedzieli na pewno jest chyba tym, co jest najcenniejsze w tym wyjeździe. A to jest wszystko możliwe dzięki rodzicom, którzy po prostu się zdecydowali i z gorącym i otwartym sercem przyjęli młodzież z Landwarowa. Należą się ogromne oklaski, będziecie się żegnać, ale jeszcze I pozwólcie, że złożę w swoim imieniu i całej szkoły podziękowania następującej treści.
Najlepsza część życia ludzkiego to małe, bezimienne i zapomniane akty dobroci i miłości. Dyrekcja Zespołu Szkół Publicznych w Rozdrażewie składa podziękowanie za pomoc i życzliwe przyjęcie młodzieży z Wileńszczyzny w ramach realizacji programu Comenius Partnerskie Projekty Szkół. I poprosimy Państwa pocztów Andrzeja i Renata o odbiór podziękowań. Podziękowania podobnej treści Państwu Kasprzakom z Rozdrażewa. Państwu Czubakom. No nie zawsze mogli być tutaj rodzice, ale to wtedy wiemy i dzieci odbiorą i przekażą. Państwu Dymarskim. Chciałem powiedzieć tym drugim Państwu Dymarskim, rodzicom Natalii. Państwu Tanasiu. Państwu Pocztom. Państwu Wosiek. Państwu Mińskim.
Państwu Motylom. Państwu Ożarowskim. Państwu Dymarskim, panu Mariuszowi, Anecie. Państwu Kostujom.